Wszyscy chcą iść za sukcesem. Rugbiści ostatnio w wybornej formie, więc za tym sukcesem z rugby z Wrocławia można pójść rzeczywiście.
Mistrzostwa Polski i Puchar Polski rugby siedmioosobowego w wykonaniu Klubu Sportowego Rugby Wrocław. No, muszę przyznać, że były bardzo udane. No, wypełniliśmy plan w stu procentach. Naszym planem była poprawa pozycji z ubiegłego sezonu. Tam byliśmy odpowiednio na dziesiątym miejscu w mistrzostwach i na piątym w Pucharze Polski. Teraz jesteśmy na szóstym w mistrzostwach i na czwartym w Pucharze Polski. Mimo tego skróconego sezonu i, i bardzo intensywnych, ale krótkich przygotowań do wznowienia rozgrywek, nasi zawodnicy stanęli na wysokości zadania i bardzo dobrze pokazali się przed rugbową publicznością całej Polski.
Klub nie ukrywa, że chce wykorzystać dobre wyniki seniorów spod znaku K S Rugby. Sukces może być takim przysłowiowym magnesem.
Bardzo zależy nam na tym, żeby wynik seniorów w imprezach mistrzowskich przyciągnął młodzież do klubu, do rugby. Struktura, którą budujemy, to przede wszystkim fundamenty, czyli rugby tak, które jest rozgrywane na poziomie klas czwartych, piątych i szóstych szkół podstawowych. Natomiast tą taką solą, którą my bardzo chcemy przyciągnąć do klubu, jest młodzież. Jest to młodzież od trzynastego roku życia, czyli która już nie gra w tagi, zaczyna bardziej poważnie grać w rugby. Liczymy na to, że Wrocław stanie się wreszcie takim mocnym ośrodkiem młodzieżowym i będziemy mogli również szczycić się wkrótce medalami Mistrzostw Polski kadetów czy juniorów.
Za chwilę wrocławscy rugbiści rozpoczną kolejny etap pozyskiwania młodych. Pod koniec miesiąca pierwsze wspólne treningi.
Od dwudziestego siódmego lipca na stadionie Oławka przy ulicy Na Niskich Łąkach osiem rozpoczynamy nabór do sekcji młodzieżowej Rugby Wrocław. Zapraszamy wszystkich trzynastolatków i wszystkich starszych nastolatków do dołączenia do naszych treningów. Wszystkie treningi będą się odbywały w poniedziałki od godziny osiemnastej do dziewiętnastej trzydzieści aż do końca września. To będą treningi naborowe, treningi podstaw rugby. Natomiast już od października chcemy ruszyć z regularnymi treningami grupy młodzieżowej, która już będzie rozwijała się w bardziej zaawansowany sposób.
Do treningów mogą się zgłaszać młodzi w różnym wieku. Każdy będzie miał szansę dołączać do rodziny K S Rugby.
Bardzo nam, nam na tym zależy, żeby do grupy trenującej dołączali nastolatkowie w różnym wieku, ponieważ no, mamy też z tyłu głowy przepisy, które wdraża Polski Związek Rugby, czyli przepis o posiadaniu młodzieżowca w rozgrywkach seniorskich. Młodzieżowiec, czyli zawodnik, który już ukończył, ukończył osiemnaście lat, ale jeszcze nie skończył dwudziestu jeden. Jest to wymóg, który moim zdaniem bardzo mobilizuje kluby rugby do tego, by szkolić swoją młodzież.
Do rugby przylgnęła łatka sportu bardzo niebezpiecznego. Czy więc rodzice spokojnie mogą puścić swoje pociechy na właśnie takie rugbowe treningi?
Kadra trenerska, która będzie prowadziła zajęcia treningowe dla młodzieży, jest bardzo dobrze wykwalifikowana. To są ludzie po A W F-ie przeszkoleni przez Polski Związek Rugby, którzy za nic nie dopuszczą niebezpieczeństwa do dzieci czy do młodzieży uprawiającej ten sport.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że rugby jest postrzegany jako sport kontaktowy, natomiast bardzo istotne jest to, że bezpieczeństwo jest dużo istotniejsze niż wygrana w meczu dla wielu klubów. Dlatego też przede wszystkim zanim doprowadzimy do jakiegokolwiek grania w kontakcie młodzieży, zdecydowanie będziemy ją przygotowywać, będziemy uczyć, jak poprawnie upadać, jak bezpiecznie zachowywać się na boisku.
To jeszcze krótko o wymaganiach, kto może wziąć udział w treningach.
Bardzo istotne jest to, żeby wszyscy chętni, którzy będą chcieli wziąć udział w naszych treningach naborowych, przede wszystkim byli dobrego zdrowia fizycznego, mieli te ukończone trzynaście lat oraz posiadali zgodę rodziców na udział w tych zajęciach. Na pierwsze zajęcia wcale nie trzeba przynosić jakiegoś specjalnego sprzętu, wystarczy obuwie sportowe, spodenki, koszulkę. Natomiast w kolejnych będziemy starali się o doposażanie naszych zawodników, przede wszystkim w odpowiedniej obuwie do, do grania w rugby. Koszt grania w rugby to nie jest jakiś astronomiczny koszt, jest porównywalny do piłki nożnej, czasami nawet tańszy, dlatego gorąco zapraszamy wszystkich, niezależnie od tego, czy już uprawiali jakieś sporty, czy nie, czy są wyposażeni w sprzęt, czy nie. My o to wszystko zadbamy.
Szczegóły na stronie K S Rugby i w mediach społecznościowych. Choć pandemia wciąż trwa, zainteresowanie takimi imprezami w mieście jest całkiem spore. Kilka przykładów z poprzednich tygodni wystarczyłoby potwierdzić, że podobne akcje warto we Wrocławiu organizować. Nawet teraz oczywiście wszystko z zachowaniem bezpieczeństwa, bo ono jest najważniejsze. Organizatorzy o to bezpieczeństwo bardzo dbają, podobnie zresztą jak sami uczestnicy eventów i w ten sposób miło, bezpiecznie i na sportowo można spędzić czas. Kolejna akcja organizowana będzie w sobotę. Od czternastej do osiemnastej odbędą się warsztaty z fistballem. Będzie to połączone z festynem dla całych rodzin. Na fanów tej dyscypliny albo dla tych, którzy chcą poznać coś nowego, czeka spotkanie z reprezentacją Polski kobiet w fistballu. Będzie można podpytywać z zawodniczki, o co w tym sporcie chodzi. Co ciekawe, to nie nowa dyscyplina w mieście, bo w wielu szkołach Wrocławia w poprzednich latach sporo uczniów połknęło już fistballowego bakcyla. Przy okazji przeprowadzony zostanie wspólny trening, a na czele tej sportowej rodziny stanie Robert Szczerbaniuk, wielokrotny reprezentant Polski w piłce siatkowej oraz także w fistballu. Rozegrany zostanie również mecz. Organizatorzy udostępnią dwa przenośne boiska do tej dyscypliny. W trakcie trwania warsztatów uczestnicy będą mieli możliwość skorzystania z badań przeprowadzonych przez Instytut Rehabilitacji Medycznej i Sportu, mających na celu wstępną ocenę wzorca posturalnego.